Cześć, witam Was, poczekam chwileczkę, bo tu widzę poważne sprawy z internetu do mnie docierają. Ja troszeczkę zajęty dzisiaj byłem, latałem sporo, właśnie wróciłem z siłowni, zrzucam bęben. Poczekajcie sekundkę i będziemy szybciutko mówić, bo nie mam tyle czasu co wczoraj. Godzinę z Wami rozmawiałem. Poczekam, aż Was troszeczkę się tutaj zbierze i będziemy sobie... Yy, powiem Wam szybko, krótko na temat co i jak. <clears throat> Wziąłem się za treningi, moi drodzy, ćwiczę, bo może z tym strachem konfrontacja jakaś będzie. A tak humorystycznie to wziąłem się, dało mi to motywację, żebym wreszcie ten bęben swój zrzucił, więc do czerwca zasuwam. Dieta, zero alkoholu, tam z tyłu widzicie, postawiłem wysoko butelki z moich Andrzejek i z innych będą sobie stały do, do wakacji. Mm. A tak ostry trening, fajna sprawa, trochę muszę kilo zrzucić, rzeczywiście ten bebzun trzeba zrzucić. Dobra, co? Le lecimy, bo tu nie ma, nie ma ten, nie ma co tutaj się szczypać. Słuchajcie, więc tak, podsumow- pod, szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia, co się wydarzyło. Ja widzę, jestem strasznie groźny jakiś dla, dla tych konfidentów. Mój kolega się śmieje, dzwoni, że <laughs> jestem taki Wesley Snipes, jak był pogromca wampirów, to ja jestem polski pogromca konfidentów. No śmieję się humorystycznie, bo to jakaś jest <laughs> po prostu gruba jazda, że oni łączą swoje siły. Ten e, Oświęcimski, ta łajza, produkuje się na moim Facebooku na akcji Stop Pomówieniom, jak wejdziecie. Jakoś dziwnie ci, cicho siedział, tylko jak zablokowany jest profil od dwudziestego trzeciego grudnia do dwudziestego trzeciego stycznia, to on się uaktywnił. Ten Oświęcimski mnie tam straszy, że mnie dojedzie, że mi tam pewne rzeczy zrobi i pisze, bo wie, że ja nie mogę mu odpowiedzieć i tak dalej. Zobaczymy, Oświęcimski, jakie, jaka jesteś mocna, jak się spotkamy i kto za tobą stanie, bo jak ktoś za tobą stanie, to jest momentalnie przestrzelony, to jest frajer zwykły, bo nie wiem, kto za tobą stanie. Chyba policjanci z tobą przyjadą, bo nikt normalny z całej Polski za tobą się nie stawi, nie przyjedzie, bo jesteś zwykłym konfidentą i rozprój dupą straszną. I to wszystko. Więc yy, Oświęcimski się tam wyraża, że do Łodzi, w Łodzi mnie znajdzie. Nie wiem, co on w Łodzi będzie robił, szukał, bo ja w Łodzi nie mieszkam, ja jestem z Warszawy, szmaciarzu, więc pewnie do, do Łodzi to do Masy pojedziesz najwyżej się spotkać, bo on tam mieszka i wszyscy wiedzą, że pod Łodzią gdzieś tam urzęduje i w Łodzi się pojawia, więc pewnie razem się spotkacie i z tym Chińczykiem jeszcze, który puszcza te śmieszne. Ten też jest w ogóle błazen, o tym Chińczyku nie będę mówił, bo to, co on robi, te swoje na kanale, wejdźcie na YouTubie na Chińczyk. Nie będę go reklamował, ale zobaczcie, co on za filmiki nagrywa jakieś bzdurne z Dominikanu. On chodzi w okularach, w, w plecaku, w koszulce, jakby tam już w ogóle się bał pojawiać <laughs> po plaży jako jedyny, jedyny, kurde, jako jedyny ten Yy, teraz, moi drodzy, o Sumlińskim właśnie chciałem powiedzieć. Nie wiem, czy mi tu się uda to zrobić, bo nigdy tego nie robiłem, że y, mam telefon do pana Wojtka, ja przed chwilą dzwoniłem, ale poczta się włącza i teraz chcę spróbować zrobić połączenie na żywo. Y, y, nie wiem, czy będzie mnie widać, y, ale postaram się do niego zadzwonić, żebyście widzieli, co się zdaje, bo wydaje mi się, że po prostu y, z, ten Masa wrzucił zdjęcie jego na swój profil, chciał mnie zdyskredytować i ten napis, że Żuromski tam ściemnia, czy coś ktoś mi tam przesłał, bo ja jestem zablokowany i nie widzę tego, co Masa robi, bo zablokował mnie na swoich profilach, więc tylko wierzę waszym informacjom, a strasznie dzisiaj widzę, to wywołało wielką euforię w Polsce, że do mnie ludzie piszą, dzwonią, wiadomości mi przesyłają, że Masa mnie zaatakował, że ja mu rękę podałem, że zjadłem z nim obiad przy wspólnym stole, przy tym wywiadzie i że Sumliński że go popiera, że ja ściemniam. Więc odpowiadam na te trzy pytania. Mam dowody na to, że Sumliński, pan Wojciech Sumliński, ja organizowałem ten wywiad, do którego Rola potem oszukał i doszło i zrobił Rola z Masa Sumlińskim, ten głośny wywiad, to jest pierwsze i to wam przedstawię te dowody, ale to nie dzisiaj, bo to trzeba pomontować, jest trochę roboty. Druga sprawa, mam nadzieję, że pan Wojtek je, pozostał sobą, jest sobą i powie prawdę, to co się wydarzyło, jak zaraz do niego zadzwonię, albo wam się ze mną się spotka i, i, i powie, że jest prosta sprawa. Trzecia opcja, nie podałem y, temu, jak się nazywa, Jezu, Masie y, ręki. Weszliśmy do, była kamera, był statyw i weszliśmy do tej, do tej, do, do, do tej restauracji, y, tam gdzie on nas zaprosił, bo się spotyka pod kamerami. To niech publikuje, jak podaję mu rękę, proszę bardzo. I trzecia sprawa, ja też powiedziałem mu wprost, bo on tak sprytnie wiedziałem, o co chodzi, że do stołu tu będziemy siedzieć, bo on tam wszystkich wywiadów. Jak zobaczycie, on udziela wywiadów roli innym dziennikarzom w tej restauracji, tam są stoły połączone i on zawsze tam się spotyka pod kamerami, bo tam pewnie też są jakieś, nie wiem, mikrofony ukryte, coś, on tam się pewnie czuje i tylko w tej restauracji on nagrywa wszystkie wywiady, jak zobaczycie z nim. Więc moi drodzy, jest prosta sprawa, yy, jest opcja tego typu, że ja się śmiałem, bo jak zobaczycie, ja nawet stół odsunąłem, bo te sto, tych stołów było cztery sztuki. Jeden długi był połączony i ja nie usiadłem z nim przy wspólnym stole, jak on to mówi, przy blacie. On to przy blacie już dawno nie siedzi, bo wiadomo, nie będę tu używał, prosiliście mnie, mam rację, czasami mam te stare nawyki, używam zamienników, których nie powinienem używać na wolności, ale jak on mówił, że przy blacie, to przy blacie Masa ty już dawno nie siedzisz, bo zostało, wiadomo co zrobiłeś i do blatu to ty nie masz takiego słowa nawet nie możesz używać, żeby, żeby, żeby robić. I ja nie usiadłem z tobą przy wspólnym blacie, bo były cztery stoliki. Jak zobaczycie wywiad mój z Masą, to on siedzi przy pierwszym stoliku, a ja siedzę po drugiej stronie przy drugim stoliku, jeszcze jest trzeci i czwarty stolik. Więc panie Masa, stop pomówieniom, już pan pomówił i wpakował dużo ludzi do kryminału, więc dalej pan w to, pan w to nie brnij, bo panu nie wychodzi. To tylko wam mówię na faktach, bo takie czasy internetu, jak ktoś mnie atakuje na internecie, ja nie mam sobie nic w tym temacie do zarzucenia, od razu wam odpowiadam, bo sprawa jest świeża, jest sprawa dzisiejsza. Yy, teraz postaram się połączyć z pan, teraz postaram się połączyć z panem Wojtkiem Sumlińskim. Mam nadzieję, że nie... Yy, Momencik. Mam nadzieję, że to ta transmisja się nie przerwie. A, przerwać transmisję. Momencik. Kurde, jak to zrobić? O, widzę, że tutaj jest... Sorry, przepraszam was, widzę, że rozłączyło. Ja zrobię zaraz inaczej to, moi drodzy. Muszę z drugiej komórki po prostu zadzwonić. I już. A, już nie mam czasu teraz. Lecimy to na internecie. Julia! Daj mi jeszcze raz ten numer do pana Wojciecha Sumlinskiego. Poczekajcie moment, bo córka musi mi ten, mam mój telefon drugi, a tam mam numer do niego. I zaraz będziemy dzwonić do pana Wojciecha Sumlinskiego.
Pięćset dziewięć,
Momencik. Poczekaj. Tak?
pięćset dziewięć, osiemset trzydzieści dwa, dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
No. Tak. Dobra. To dzwonimy, moi drodzy.
To poczta głosowa służbowego telefonu Wojciecha Sumlińskiego.
Kurde, strasznie słuch.
Uprzejmie proszę o telefony pomiędzy poniedziałkiem i piątkiem w godzinach dziewiąta siedemnasta. W sprawach szczególnie ważnych proszę o zostawianie wiadomości S M S. Serdecznie pozdrawiam. Wojciech Sumliński.
E, witam panie Wojtku, Andrzej Żuromski z tej strony. Ja dzwonię na bieżąco, bo wie pan jaki ja jestem. E, chciałem się z panem skontaktować, żeby z panem porozmawiać, e, poprosić, żeby rozmowa była nagrywana, żeby pokazać ludziom. Niejaki Jarosław Sokołowski, pseudonim Masa, przez małe M dla mnie, e, wrzucił dzisiaj post i zdjęcie, że pan go popiera i że ja oszukuję. Wasze zdjęcie jest zrobione wspólnie, jest kartka, ale wydaje mi się, że ta kartka jest sfałszowana, że Masa bez pana zgody zrobił taki napis, że Żurom tam kłamie, czy pomawia, nie wiem, bo ktoś mi tam napisał to i to zdjęcie wysłał. Chciałem, żeby z, z panem się skontaktować, żebyśmy wyjaśnili tą sytuację, <coughs> bo wczoraj zrobiłem post. Eee, mówiłem o pana książkach, mówiłem o całej tej sytuacji, mówiłem o roli, że ja zorganizowałem ten wywiad, jak prowadziłem Ring T V, to ja przez pół roku walczyłem, wpadłem na pomysł na twardy program, bo pan wydał tą książkę Wojciech Sumliński, czego nie powie Masa, o polskiej mafii. Pan mu tam dużo rzeczy zarzucał. Zresztą mam te rozmowy nasze nagrane, bo pan prosił, nagrywaliśmy te rozmowy, wszystko miało być użyte w wywiadzie, potem w ringu. Ring się niestety yy, przerwał ten program, moje, moje jakby drogi z, z rolą się, z rolą się yy, rozeszły. A ja bardzo pana szanuję, chciałem zadzwonić, czy to jest prawda, czy pan połączył siły z Masą i to zdjęcie jest autentyczne. Jeśli tak, to bardzo mi przykro i no niestety będę musiał z panem kontakt urwać. A jeśli Masa wykorzystał to bez pana zgody, to chciałem, żeby pan to opublikował na Facebooku i żeby pan do mnie zadzwonił, żebym ludziom pokazał, że został pan wrobiony, bo tak to mi na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wygląda, że Masa rzucił zdjęcie z wywiadu z panem, a po prostu grafik mu przerobił, że to jest wasze wspólne zdjęcie, które jakby pokazuje, że, że ja kłamię i że on pana trzyma pana stronę. To wszystko, dziękuję.
E, tak więc widzicie, moi drodzy, nagrałem, niestety się jest późna godzina, dwudziesta pierwsza, więc pan Wojciech na, ma na poczcie nagraną, bardzo szanuje swoje życie prywatne i jest, jest poczta, że trzeba do niego dzwonić od dziesiątej rano do szesnastej, więc jutro będę do niego dzwonił. Mam nadzieję, panie Wojtku, jak pan będzie tutaj to oglądał, że to zdjęcie, które Masa wrzucił na swój profil, czy gdzieś tam wrzucił, bo ja, nie, ja mówię, ja mam poblokowane, wyślijcie mi na akcję Stop Pomówieniom, jak możecie w ogóle, bo ja tylko mogę odczytywać wiadomości, a nie mogę wchodzić na jego profile, bo mnie wszędzie poblokował i ja nie, nie mogę widzieć, co on robi. Więc tak to, tak to wygląda. wygląda. No i co? Chyba tyle. <laughs> Przepraszam, że tak y, mówię, przepraszam tak spontanicznie, szybko, ale mówię, byłem na siłowni, która nie, nie widział, wpadłem, zasuwam ostro, ćwiczę, wziąłem się za siebie, wrzucam ten bebzun, żebyście się nie śmieli, to jest moja motywacja, robię sobie badania, bo mam różne tam problemy zdrowotne i ja jestem ogólnie, jak mówiłem, szczupły, ale niestety ten bebzun mi wywala, jak piję napoje gazowane, więc żeby nie było lipy, zobaczcie, o. Sama woda dzisiaj kupiona jest i, moi drodzy, tutaj wam pokażę, już się śmieję, jest, jest waga kupiona, ciemny ryż brązowy. No i się biorę za siebie, moi drodzy, bo tu nie ma co rzeczywiście z bebzunem chodzić, to człowiek jakoś ma się lepiej czuć i wyglądać. Yy... No i co? I z tym strachem tam mi piszecie, to już jak ktoś nie oglądał od początku transmisji, to mówię co z tym strachem, to sobie zobaczcie, na początku transmisji powiedziałem. Yy... Pruje się konfidentka wstrętna do mnie na Facebooku, bo mam zablokowanego Facebooka i ona się nagle uaktywnił i tam wrzuca jakieś swoje pogróżki, bo wie, że mu nie odpiszę, bo administrator tylko strony, chłopak kawałek ode mnie tutaj mieszka, ja nie mam czasu do niego jeździć, żeby wrzucać transmisję wideo, on ma też swoje życie, swoją pracę i wam tylko po prostu udostępnia, moi drodzy, posty. No i tyle. Uff, zmęczyłem się trochę. Walić tego masę, walić tego Chińczyka, walić, walić tych wszystkich konfidentów. Yy, rozprój dupy. Yy, oni się w ogóle nie powinni sadzić, bo nie mają prawa głosu. To, to tyle, tyle w tym temacie, tak? I to, co mam powiedzieć, tyle. Chińskie kulki, niech se ten Chińczyk właśnie wyjmie, jak tu coś się śmieje i, i nie, nie ten. O tym Chińczyku mówię, nie chce mi się już, nie chce mi się już yy, opowiadać, bo to szkoda czasu, po prostu, szkoda nerwów yy, i tyle. Kiedy będziesz widzieć się z pomidorem? Nie wiem, czy się będę widział z pomidorem, może się będę widział. Lecę, moi drodzy, dobra. Kto, kto jest trzynaście minut, kto obejrzał, ja idę się kąpać, bo mówię, jestem, jestem po treningu, zmęczony, głowę tylko dzisiaj zdążyłem ogolić, wczoraj widzieliście, jaki zarośnięty, tak się jakoś lepiej czuję. Yy, I tyle. Trzymajcie się, wchodźcie, lajkujcie akcję Stop Pomówieniom. Do dwudziestego trzeciego grudnia jest blokada, ale od dwudziestego trzeciego grudnia y, tam będzie odblokowane. Będę na bieżąco posty robił, a o tym strachu jeszcze, y, jak tak się kuaprujesz, yy, masz prawo, w ogóle to zacznij, jaki ci jeszcze zrobię yy, promocję twojego przy nowym filmie. Jak tam ktoś oglądał fragment yy, zajawki twojego filmu, to ten Vega nawet się z ciebie śmieje, bo w tym filmie znowu yy, Linda nawet mówi, że ktoś się rozpruł i nie wie kto, i ty od razu z twarzą wjeżdżasz. Taka jest reklamówka nowej Kobiety Mafii, tak, tak, tak z tego Oświęcimskiego nawet sobie już reżyser widzę. On jest na tyle głupi, że jeszcze się pokazuje w takim, takiej reklamówce nowego filmu. To już tak mówię do ciebie, idioto, jak to słuchasz. Eee, dobra. Dużo zdrówka, trzymajcie się, trzeba robić swoje, pozdrawiam normalnych, a tych wszystkich, co tam się jakieś prują, jakieś bzdury gadają, to, to niech się po prostu ciągną z tego profilu i z innych. Bo zdrówka, trzymajcie się, siema, cześć.